Cześć kochani, Mira Chlebowska, KuHarmonii. Chcę dzisiaj kilka słów powiedzieć tak bardzo szybko na temat praktykowania wdzięczności. Pewnie większość z Was wie, że jest to bardzo zalecana rzecz po to, żeby ustawić swoje wibracje, po to, żeby ustawić swoje serce i swój umysł w odpowiednim kierunku, tak żeby po prostu świat i wszechświat przynosiły nam to, co jest zgodne z naszą wibracją, czyli fajne rzeczy. Natomiast w praktykowaniu wdzięczności są dwie pułapki i chcę o tym powiedzieć, w jaki sposób tych pułapek uniknąć. Pierwsza pułapka jest taka, że jeśli postępujemy zgodnie z zaleceniami, czyli na przykład mamy specjalny notes, pamiętnik, dziennik, w którym wpisujemy rano w punktach, wypisujemy na przykład pięć albo dziesięć punktów i wpisujemy jestem wdzięczna za i tutaj wymieniam ileś tam rzeczy, to może się okazać, że to, że ja wymieniam słowa, wymieniam rzeczy, za które jestem wdzięczna, nie idą w parze z emocjami, które mam w sercu. A to jest bardzo istotne, żeby nie tylko posługiwać się słowami, ale też odczuwać, aby odczuwać tę emocję wdzięczności w sercu. Zdarzają się osoby, i z takimi też się spotykam, które mówią, że wypisują sobie te w dzienniku wdzięczności w punktach te rzeczy, za które są wdzięczni, ale nic nie czują. I czy to wtedy działa? To nie działa tak, jak powinno działać. To znaczy, to może nas ustawić w taki sposób, że po pewnym czasie, po tygodniu, po dwóch tygodniach może się okazać, że takie wypisywanie trochę bezemocjonalne, samymi słowami płynącymi z głowy tych rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni, to może pobudzić nasze emocje, to może obudzić nasze serce. Natomiast ta droga jest po prostu dłuższa, niż mogłaby być wtedy, kiedy wychodzimy prosto z serca. I druga pułapka wiąże się z tą drugą drogą właśnie, z drogą z serca. Załóżmy, że ktoś pisze: jestem wdzięczna za to, że moje dziecko jest zdrowe. A jest to sytuacja, w której ta kobieta podczas ciąży miała ogromne problemy i zdrowotne, i również w trakcie porodu miała problemy i dziecko po urodzeniu było zagrożone, przez jakiś czas było w inkubatorze, a zatem w sercu tej kobiety oprócz wdzięczności za to, że teraz jej dziecko jest zdrowe, może być też połączony z tym lęk.
I nasze emocje często splatają się ze sobą. Ja porównuję to czasami do warkocza. Tak jak jest ściśle spleciony warkocz z kilku pasm, zazwyczaj trzech, w każdym z tych pasm jest mnóstwo włosów, mnóstwo takich cieniutkich pasemek. I czasami nasze emocje nie są wyizolowane, tylko są połączone z innymi emocjami tak ściśle, że możemy tego nawet nie zauważyć. Jeśli nasza wdzięczność będzie połączona z emocją lęku, to wtedy nie wywołamy w naszym sercu odpowiedniej wibracji. To musi być taki stan, w którym czujesz się jakby w twoim sercu, w momencie, kiedy wypowiadasz albo zapisujesz, najlepiej zapisywać oczywiście, zapisujesz to zdanie jestem wdzięczna za, aby to zdanie natychmiast wywoływało w sercu uczucie. Ono jest przedstawiane przez różne osoby w różny sposób. Niektórzy mówią, czuję się, jakby w moim sercu zaczęło świecić światło, jakby moje serce zaczęło emanować światłem. Inni mówią, czuję się tak, jakby moje serce było otoczone miękkim kocem, miękkim płaszczem. Niektórzy mówią, czuję się tak, jakbym miała na sercu ciepły obwarzanek. To jest rodzaj uczucia w sercu, które natychmiast informuje cię, że masz ulgę, że masz dobro, że masz faktycznie tą wdzięczność w sercu. Często spotykamy się z takimi podziękowaniami: jestem wdzięczna za to, że mam prąd, jestem wdzięczna za to, że mam wodę w kranie. I to są jak najbardziej doskonałe wyrazy wdzięczności, pod jednym wszakże warunkiem, że na przykład kiedy ktoś mówi, jestem wdzięczna za to, że mam wodę, nie pojawia się u niego od razu myśl o tym, że jest ocieplenie klimatu i że być może za jakiś czas od teraz, za ileś tam lat, nie będzie mieć tej wody. Czyli znowu byłoby to uczucie połączone z, z pewnego rodzaju zagrożeniem. Od takich wyrazów wdzięczności raczej oddalajmy się, bo tutaj tu nie chodzi o mentalną pracę, tu nie chodzi o to, żeby wysyłać do, żeby wysyłać gdzieś do wszechświata, czy do Boga, czy do tego, w co kto wierzy, żeby wysyłać słowa, żeby wysyłać treść. Nam chodzi o to, co jest na poziomie struktury emocjonalnej, na poziomie naszych wibracji, czyli o to, co budzi się w naszym sercu. Kiedy będziesz robić to dobrze, natychmiast będziesz to czuć. Jeśli będzie tak, że wywołasz w sobie to uczucie wdzięczności, a po chwili zauważysz, że ono ci uciekło, Spokojnie. Ma prawo tak być. Możesz tak reagować. Aby utrzymywać to uczucie dłużej, trzeba to po prostu praktykować. Więc jeśli udało Ci się wywołać uczucie wdzięczności takie, że Twoje serce się rozpłynęło, że poczułaś, poczułeś cudowne uczucie. Jest to jedno z najlepszych odczuć naszych uczuć. I ono Ci uciekło, to powtórz jeszcze raz to zdanie, napisz jeszcze raz to zdanie, które wywołało w Tobie to uczucie, po to, żeby znowu je przywołać i utrzymuj je jak najdłużej, jak długo dasz radę. Kiedy dojdziesz do wprawy, będziesz mogła, będziesz mógł odczuwać, no nie powiem, że nieustająco, bo nie znam takiej osoby, której by się to udawało. Natomiast przez długi czas będziesz mógł, mogła czuć to. Daje to niesamowity odpoczynek naszemu sercu i daje to odpoczynek naszemu umysłowi. Zatem życzę Ci odczuwania wdzięczności. Pozdrawiam.